Może, może to wpłynie fajnie na zasięgi. I już zaczynam. Tu, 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 tu. Okej. Okej. Dobra. Tu jest, tu jest, tu jest. Akceptacja, dla przypomnienia, te live'y od poniedziałku do piątku o dziesiątej zero o dziesiątej zero jeden czasu polskiego, dziewiątej zero jeden czasu, mm, czasu um, portugalskiego są po to, żeby pomóc Ci podpowiedzieć, dać narzędzia, rozwiązania, kawałki wiedzy, inspiracji na temat tego, jak żyć w teraźniejszości, a nie w przyszłości i wykorzystywać każdy dzień na maksa po to, żeby budować życie bardziej świadomie, sterować sobą i świadomie budować życie bardziej. Dzisiaj temat akceptacja, aprobata to jest taki temat, który mm, myślę, że dwa pojęcia, które powinny być bardzo dobrze znane przez każdego, kto chce świadomie sterować swoim życiem z prostego powodu. My, żeby się zmieniać, musimy akceptować miejsce, w którym jesteśmy i to, gdzie jesteśmy i kim jesteśmy, ale jak chcemy pewne rzeczy zmienić, to nie możemy ich aprobować. I to jest ta różnica. Nie? Z punktu widzenia pracy nad sobą, jednym z takich bardzo ważnych elementów, który też w kursie manifestacji uczę, w manifestowaniu życia bardziej, że jeżeli my nie będziemy siebie kochać, jeżeli nie będziemy wdzięczni za miejsce, który, w którym dzisiaj jesteśmy, nawet jak jesteśmy trochę w czarnej D, ale mimo wszystko nie będziemy doceniać tego, gdzie dzisiaj jesteśmy i co mamy, to bardzo trudno jest ruszyć z tego miejsca, dlatego że automatycznie rzeczywistość trochę nam będzie sabotować. Czyli jak myślimy o negatywnych rzeczach, jak myślimy o tym, czego nie mamy, jak myślimy o tym, co nam się nie podoba, jak myślimy o tym, jak pewne rzeczy nas denerwują, albo o naszych brakach i tego typu rzeczach, o, o deficytach, a nie obfitościach i nie czujemy wdzięczności, to, to trochę wrzucamy się na taką ścieżkę i na taką pętlę, pętlę non-stop kłopotów, nie? No bo zawsze za każdym razem, gdy coś się dzieje, to możemy myśleć o tym, okej, to co ja z tego mogę wyciągnąć, albo jaki jest mój kolejny krok i nie skupiać się na tym, co się wydarzyło złego, nie mielić tego, nie omawiać tego, nie zastanawiać się nad tym, po prostu wyciągnąć wnioski i iść dalej, skupiać się na drodze do wymarzonego życia, skupiać się na tym, czego, co chcę osiągnąć, a nie czego nie chcę, skupiać się na tym, co jest dla mnie ważne, mm, a nie, a nie na tym, co mi nie pasuje. I to jest właśnie ten element akceptacji. Natomiast, żeby nie osiąść na laurach w byle jakości, to trzeba nie aprobować, nie? Czyli przykład. Ktoś chce, wczoraj mówiłam, te przykłady z nadwagą są takie bardzo łatwe, bo są obrazowe, nie? Jakby o kompetencjach różnych później trudniej nieraz sobie to poukładać w głowie. Ale wyobraźmy sobie taką sytuację. Ktoś ma za dużo kilogramów. I żeby zmienić sobie swoją figurę, to musi, sorry, ale tak jest, musi zaakceptować fakt, patrzeć na siebie z miłością w lustrze, a nie z nienawiścią i z, i z obrzydzeniem, ponieważ jak będzie patrzeć z nienawiścią i z obrzydzeniem, to cały proces odchudzania będzie dużo trudniejszy, nie? Czyli jak ktoś wierzy w przestrzeń wariantów, to że wybieramy sobie rzeczywistość, że układamy sobie pewne, przyciągamy, składamy życzenia i, i to wszystko się dzieje trochę według naszych życzeń, to w momencie, w którym stoimy przed lustrem i patrzymy na siebie z obrzydzeniem i w ogóle myślimy sobie, o Jezu, jak ja wyglądam i w ogóle, no to to nie pomaga, nie? To to sprawia, że trudniej nam jest schudnąć, że trudno nam się pewne rzeczy dzieją. Ale z drugiej strony, jeżeli byśmy patrzyli na siebie z taką miłością i w ogóle po prostu ta cała ciało pozytywność, która teraz jest, która ja uważam jest pomieszaniem z poplątaniem, bo to w skrajności popadamy znowu. Jeżeli myślimy o sobie przez pryzmat, okej, no to ja już bez względu na to, jak wyglądam, jestem po prostu gwiazdą i w ogóle, no to, no to jak mam ruszyć? To jak mam się zmobilizować do wysiłku? Jak mam się zmobilizować do mm, robienia rzeczy właściwych, właściwych, do niejedzenia albo jedzenia mniej, albo jedzenia inaczej, albo whatever, nie? Czyli mamy siebie akceptować w teraźniejszości, akceptować fakt, jestem tu, gdzie jestem, umiem to, co umiem, nie umiem tego, czego nie umiem, cześć, cześć Ela, nie umiem, czego nie umiem, a to mi się we mnie podoba, to mi się we mnie nie podoba. Ja wczoraj mówiłam o takiej liście, że zadanie domowe, żeby zrobić. Tak patrzę na różne kamery, bo dla przypomnienia jestem na TikToku, na Instagramie i na YouTubie równolegle. I jak robimy sobie te listy, to, to ta akceptacja ma polegać na tym, okej, no to, to są moje obszary rozwoju, to są moje mocne strony, to są rzeczy, których nie do końca lubię, ale nie mogę zmienić, więc je olewam, cześć, cześć Alina, to je akceptuję, bo nie mogę ich zmienić i, i, i w ogóle jakby się nimi nie zajmuję, nie zajmujemy się rzeczami, na które nie mam wpływu. Natomiast to są obszary, które, które chcę zmienić. Nie aprobuję faktu, że mam na przykład nie takie zdrowie, jak chcę mieć. Nie aprobuję faktu, że moje finanse są nie takie. Nie aprobuję faktu, że moje relacje są nie takie. Nie aprobuję faktu, nie wiem, że z moich cech zachowań to szybko, szybko się denerwuję i łatwo wyprowadzić mnie z równowagi, albo że mm, postanawiam pewne rzeczy i nie trwam w tych postanowieniach, albo że rozumiesz, czyli wypisujesz sobie pewne rzeczy, o tym mówiłam wczoraj na live, warto do niego wrócić, jak ten temat jest dla Ciebie ważny, i przyjmujesz, pamiętasz o tych dwóch słowach, które chciałabym, żeby Ci zostały, po prostu wryły się w pamięć absolutnie. Akceptujesz, cześć, cześć kochana, akceptujesz, lecz nie aprobujesz, tak? Tego, na co masz wpływ. Całą resztę po prostu olej, w ogóle się tym nie zajmij, nie? Czyli akceptuję fakt, że to jest moja lista rzeczy, nad którymi teraz będę pracować. I kocham siebie dzisiaj taką, jaką jestem. Kocham siebie takiego, jakim jestem, bo jestem cudem.
Natomiast nie aprobuję faktu byle jakości, nie aprobuję byle jakiego życia, nie, nie, nie aprobuję niemocy, po prostu biorę się za nie, tak? Nie szukam wymówek, szukam rozwiązań, szukam narzędzi, szukam, mm, szukam kroków, ustalam kroki i je wdrażam. Tylko znowu kwestia mądrych kroków, a nie kroków takich, które, mm, a takich, które absolutnie później będą po prostu jak a w ogóle nie biegam i nagle planuję, no to przebiegnę maraton w przyszłym tygodniu. Nie, no to jakby to jest pomieszanie znowu poplątaniem i krzywdę można sobie tylko zrobić. To jest kwestia mądrych kroków, które będą robione w miłości do siebie, które będą robiało, robione w świadomości jestem cudem, nie? To, co ja często mówię, to, to mówię, nigdy nie porównuj się z nikim, porównuj się ze sobą, a nie z innymi. My z innymi, my się powinniśmy, jak się z kimkolwiek ścigamy, to tylko ze sobą, z nikim innym. Bo całe inne ściganie się jest po prostu, no nie mówimy o tym, że ktoś, nie wiem, rywalizuje w sporcie, no to tam się realnie ścigamy, ale mówimy o życiu, normalnie o życiu. I teraz w momencie, w którym inni mogą być dla nas inspiracją albo przestrogą, też używam takich określeń, to je warto, mm, mm, a, nie ten, siema, siema, nie wiem, co to znaczy. A, i w momencie, w którym, w którym mam takie punkty odniesienia, czyli ja ścigam się ze sobą, a nie z innymi, ty ścigaj się ze sobą, a nie z innymi, ale inni są dla nas albo inspiracją, albo przestrogą. To oznacza, że jak patrzę na inne osoby, które są w miejscu, w którym ja chcę być, to to mi może dodawać siły do tego, żeby pracować nad sobą, bo to warto jest poznać historię, warto jest, ja uwielbiam biografię, na przykład filmy biograficzne oglądać, tego na Netflixie jest kilka było, albo o sportowcach, tam widać, że, że każdy, co osiągnął dużo, to przechodził wyboistą drogę, jakby nie ma takich sukcesów bez wyboistej drogi. I teraz tego typu przykłady mogą być dla Ciebie inspiracją pod tytułem, jak Ci będzie gorzej, jak nie będziesz mieć siły, no to przypomnisz sobie, a ten po prostu Sylwester Stallone, to on musiał sprzedać nawet psa, był taki biedny i w ogóle, że jeść nie miał co, a potem osiągnął, bo wytrwał w swoim celu i tak dalej, nie? A nie wiem, a McGregor, a ten, a tamten, a siamten, whatever, kogokolwiek tam sobie chcesz wziąć. Natomiast to, co mówię, że ludzie też mogą być dla nas przestrogą, to bardzo fajnie jest mieć mimo wszystko takie, mm, takie mm, przypominajki dla siebie, że jak włączyć się tryb użalania nad sobą i narzekania na to, że o Jezu, ja to jestem biedna, biedny, nieszczęśliwy, biedna, nieszczęśliwa, ja to jestem, ja to jestem a, nie wiem, a mam tak źle, bo, bo jestem chora, chory, albo, albo nie wiem, w domu było niefajnie, albo szef mnie źle traktuje, albo żona, mąż zdradzili, zostawili, odeszli, whatever, nie? Czy jak włączy nam się tryb narzekania, to wtedy fajnie jest popatrzeć sobie na to, że są ludzie, którzy mają dużo gorzej, nie? Że są ludzie, nie wiem, wczoraj na internecie widziałam, były takie wpisy straszne o tym, że na Facebooku coś mi się wyświetliło, że no dzieci tam, dwójka dzieci, chyba, nie wiem, czy w tym miesiącu, czy w tym roku, ale popełniła samobójstwo, bo jakby nie udźwignęło ciężaru, ciężaru um, tego szkalowania w młodzież potrafi być bardzo okrutna, nie? Czyli jakby nie udźwignęło ciężaru bycia w swoim środowisku nastolatków i tam jakichś różnych prześladowań z tego wynikających. I to jest tragedia, nie? Czy jak ci się wydaje później, o ja biedna, biedny, nieszczęśliwy, to ja sobie myślę o takich rodzicach, którzy stracili dziecko i myślę sobie, kurde, ja nie mam problemów, nie? Oni mają problemy. Nie wiem, masz coś i, i czujesz się źle, masz jakąś chorobę i tak dalej, ale żyjesz, otwierasz oczy każdego dnia, to zastanów się, jak możesz poprawić sobie swoje zdrowie, zamiast narzekać ojej, ojej, bo mnie kręgosłup boli i coś tam. Nie wiem, ktoś ma, jest w czarnej idei, jeżeli chodzi o finanse, no, ale ma dwie ręce, dwie nogi, ma możliwość zarabiania, ma, ma e, zdrowie, no to nie narzekam ojej, ojej, nie wiem, ktoś tam mnie zadłużył albo sama, sam podjąłem złe decyzje i ten, tylko zastanawiam się, co mogę z tego zrobić, nie? Czyli ma, zmierzam do tego, że te inne osoby jako punkt odniesienia, one nie są po to, żeby siebie usprawiedliwiać i akceptować i aprobować miejsce, w którym jestem, bo jak patrzę na innych, to ja to w ogóle już mam takie super życie, to nic z tym nie muszę robić. Nie! To znowu nie w tą stronę, nie? Czyli z jednej strony patrzę sobie na to, że mm, inspiruję się innymi, że inni mogą żyć fajniej, to znaczy, że ja też mogę. I nie patrzę znowu na taki przeskok, że ktoś ma, nie wiem, zarabia pięćdziesiąt tysięcy rocznie, a patrzę na osobę, która zarobi pięćdziesiąt tysięcy na minutę, nie? No bo to jakby takie abstrakcyjne porównania później, to jakby trzeba by tam trochę mierzyć też siły na zamiary, nie od razu lecieć w kosmos. Ale też nie patrzę na to, że inni mają gorzej, to ja mam w sumie takie zajebiste życie, to nic z nim nie muszę robić. No bo jasne, nie musisz, no jak nie masz ambicji. Jednym z blokad, ja mówiłam o tym w którymś live'ie ostatnio, że jednym z blokad naszego życia bardziej, że nie mamy życia bardziej, jest to, że nie mamy ambicji. Kropka. I ambicja nie jest obowiązkowa, no nie trzeba mieć, no możemy chcieć sobie przewegetować w życiu i, i mieć jakby takie normalne życie bez fajerwerków i to też jest okej. Natomiast wtedy nie narzekaj, że masz życie bez fajerwerków i wtedy nie narzekaj, że masz życie normalne, nie? Jeżeli pasuje Ci życie, które masz, super, zajmij się życiem, rób tak jak jest i celebruj, ale nie narzekaj. Jak Ci włącza jakakolwiek nutka narzekania na to, co masz, gdzie jesteś, kim jesteś, albo jakakolwiek nutka mm, takiego i chciałabym jakoś, no to wtedy bierz się do roboty i, i zacznij zmieniać swoje życie, nie? Natomiast znowu właśnie mądrze, Inspirując się innymi, traktując innych jako przestrogę, żeby bardziej doceniać, bo to patrzenie na innych, którzy mają gorzej niż my, to jest po to, żeby włączyć sobie wdzięczność. Ja często jak pracuję z różnymi osobami, to, to rozmawiam tak, no ale za co ja mam być wdzięczna, za co ja mam być wdzięczny, popatrz, taki problem, taki, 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 taki. No i wtedy trzeba sobie właśnie zrobić, że mm, e, wtedy trzeba zrobić sobie właśnie, spojrzeć na ludzi, którzy mają gorzej, nie wiem, mieszkają w terenach objętych wojną, stracili bliskich, sami mają choroby nieuleczalne, whatever, no kurka wodna, no można by było tam, mm, można by było tam różnie, e, różnie sobie patrzeć i chodzi o to, że mm, dziękuję za prezencik, i chodzi o to, żeby sterować tym, na co patrzymy, co oglądamy i po to, żeby wszystko w celu, w służbie, po to, żeby lepiej sterować sobą, nie? Po to, żeby łatwiej mobilizować się do bycia na drodze do swojego życia bardziej, co to oznacza, nie? Co, cokolwiek to dla ciebie oznacza, nie? Zawsze do przodu, nigdy wstecz, nie? No, ja, ja lubię. Jeśli się cofam, to tylko po to, żeby wziąć rozbieg, nie? Ja kocham takie hasło, nie? Że marzenia zamieniam w plany, a plany realizuję jeden po drugim. Jeśli się cofam, to tylko po to, żeby wziąć rozbieg. No, to jest takie fajne, fajne określenie, ale to możemy się cofać. Nieraz nas wszechświat na chwilę zatrzymuje po to, żeby nam coś pokazać, żeby nam pomóc tym. Ja mam bardzo duże zaufanie do tego, że wszechświat mnie uwielbia i robi wszystko, żeby mi pomóc. Mam bardzo duże przekonanie do tego, że wszystko, co się dzieje w moim życiu, to dzieje się na moją korzyść i, i po coś. I, um, i to dobrze jest mieć takie przekonanie o sobie. Jeżeli masz wyzwania z tym, ze sposobem myślenia, to ja Cię zapraszam bardzo serdecznie na mój kurs manifestowania życia bardziej. W linkach, w opisach, albo napisz do mnie, albo w linkach, zależy gdzie oglądasz to, w linkach, w opisach możesz zobaczyć linki, albo napisz do mnie, to ja Ci wyślę. Dlatego, że nasz mindset, to jak my myślimy, czy właśnie myślimy przez pryzmat wszechświat mnie uwielbia i wszystko, co się dzieje, to dzieje się na moją korzyść. Wszechświat mnie uwielbia i robi wszystko, żeby mi pomóc, co oznacza, że nawet jak się coś wywala w moim życiu, to się wywala po coś, natomiast nie popadanie w skrajności i w świadomości, że cokolwiek się wydarzy w życiu, ty zawsze masz do wyboru dwie reakcje. Tylko dwie. Nie masz więcej. Pozytywną albo negatywną. I jak wydarza się coś złego i wybierzesz negatywną, to zaczynają ci się zapętlać problemem. Znasz pewnie to powiedzenie, że problemy chodzą parami, nie? To jest, to trzeba, jak się to już zrozumie i nauczy się tym sterować, to one nagle przychodzą chodzić, prze, przechodzą, um, jasne kama, myślę ci, um, przechodzą, um, przestają chodzić parami.
Nie? Jak już, a jak już zrozumiemy te mechanizmy. I to jest ta sztuka, umiejętność wybierania zawsze drogi pozytywnej, nawet jak mamy coś trudnego, bo to się da zrobić i naprawdę to nie chodzi o to, żeby być w tej, ja to używam tego przykładu, bo on jest, myślę, bardzo obrazowy, bo niektórzy uczą tak, nie? Ktoś cię opluje, to przecież zawsze, o fajnie, jesteś pomoczona, nie musisz się myć. No kurde, no nie. To nie chodzi o takie durne myślenie w ten sposób. To chodzi o to, żeby za każdym razem, jak cokolwiek się wydarzy w twoim życiu, to żeby albo wyciągać z tego wnioski, albo o tym zapominać i robić swoje, po prostu robić swoje. Czyli w momencie, w którym dzieje się coś złego, to ja ani się nad sobą nie użalam, ani się w tym nie taplam, ani nie szukam w tym korzyści na siłę, jeżeli w tym korzyści nie ma. Ja po prostu robię swoje pozytywne, a to albo wyciągam jakiś wniosek, co mogę z tego mieć, co mogę z tego zrobić, co z tym mogę, jakie wnioski z tego, jaką lekcję z tego mogę wziąć, a potem idę dalej, albo neutralizuję straty, bo nieraz jest tak, że dzieje nam się jakiś, jakaś trudna sytuacja w życiu i nasze działania powinny się skupić na tym, żeby neutralizować straty, żeby zmniejszyć straty po prostu, nie? Nie mówię koniecznie o stratach finansowych, to mogą być straty emocjonalne, czyli dla przykładu ktoś kogoś, nie wiem, związkowo idąc, ktoś kogoś zdradził, zranił, coś tam. To nie chodzi o to teraz, żeby się mścić na tej osobie, żeby robić jakieś durne rzeczy, albo żeby po prostu pff, e, powiedzieć sobie, pff, to nic, no jak kochasz kogoś, no to to coś, a nie to nic, nie? No to jakby to boli, ale to wtedy w jaki sposób możesz zneutralizować straty, czyli jak szybciej możesz wyjść, przejść dalej, jak możesz sobie z tym poradzić, czyli jakby robimy sobie strategię na nieskupianie się, albo neutralizowanie strat, albo zamienienie tego w lekcję, lekcję, co z tego mogę wyciągnąć. Takich rzeczy uczę właśnie między innymi na kursie, na, na kursie manifestowania życia bardziej, do którego Cię bardzo zapraszam. I tyle na dzisiaj, kończę. Będę musiała zrobić jakiegoś live'a na czterdzieści minut, bo, bo TikTok ode mnie wymaga, żebym weszła na jakiś level wyżej, czegoś, nie wiem. Uczę się dopiero TikToka, także któryś live zrobię taki temat, który będzie dłuższy i wtedy zrobię czterdzieści minut, ale to nie dzisiaj. <laughs> Więc do zobaczenia jutro dziesiąta zero jeden czasu polskiego albo dziewiąta zero jeden czasu portugalskiego. Jak tylko to jest dla Ciebie wartościowe, co, co robię, co mówię tu, to zostawię łapki w górę, komentarze, udostępniaj innym osobom, follow i będę wdzięczna za wszystkie interakcje. Jak gra Ci w duszy albo zarabianie online, albo rozwijanie się ze mną, to zapraszam Cię serdecznie na priv opowiem Ci o moich opcjach. I uwaga, robię wielkie wyzwanie oczyszczania ciała i umysłu. Możesz dołączyć do tego oczyszczania. Od dwudziestego drugiego kwietnia startujemy z grupą oczyszczania. Dołączyć można do piętnastego. Też się odezwij do mnie na priv, to Ci powiem. Wspaniałego dnia tymczasem i zamykam.